Chyba nie, dziś nie będzie tej szkoły. No bo nie wiem. Zobaczymy, co sąsiad. Co u sąsiada. A w sumie my mieli...
Ej, sąsiad, dzisiaj jest ta szkoła?
No, powinno być, bo wtedy mieliśmy w planie, że jeszcze będzie dalej.
Tydzień cały. No dawaj.
Dobra, idziemy. Wezmę sobie tak samo jak wtedy jagódki.
Jest tak rano, że kurde.
No super, no.
Ciemno jest.
No zaraz ginę! No nieźle. Wpuścił się w maliny, no nieźle.
Mam twoje jagódki. Trzymaj.
Czego to kuje?
Nie wiem, bez sensu.
Dużo tego się uzbierało.
No dużo zrobiłem.
Dobra, to dawaj, chodź. Gdzie ty jesteś?
No tu ten.
Ej, co ty tutaj zrobiłeś? Co to jest?
A buduje mi się akwarium, wiesz?
Aha.
Dlatego axolotla
Mhm.
będę mieć.
Dobra, idziemy.
Czemu jest tak ciemno na dworze? Tak rano mamy tą szkołę. Bez sensu.
Jest jakaś 5:00 w nocy, a my jesteśmy na 6:00.
Mi się szczerze... No rano. Ale pewnie jak przyjdziemy, to już zacznie. Co dziś mamy? Język polski, fizyka, język angielski.
Dzień dobry, zapraszam was do klasy.
Dzień dobry.
Nowy dzień, nowe przygody. Zaczynamy oczywiście językiem polskim. Come on. A więc tak, zaczniemy od tego.
Dobra.
A więc pierwsze pytanie.
<gasps> Nie wziąłem zeszytów.
Wszyscy są?
Nie wziąłem zeszytów. O nie, dostanę...
Nieprzygotowanie do dziennika ci zaraz powiem.
No nie!
Nie no! Ej, chodź, chodź, chodź.
Co?
Chodź.
Halo, wino mi szybko.
Trzymaj.
Dobrze, cisza?
Mam lokację idę w
Chodź, chodź.
Dobrze, zacznijmy od tego. Stwórzcie swój wierszyk.
A nie, on jednak ma, on jednak ma.
Mam lokację
Mam.
No to pokaż.
No, od fizyki, proszę pana, proszę.
I na wachę na planie mam na czytała do rytuału.
Ale ma być od polskiego.
Aha. Dobra.
Poranek?
Dobrze.
Nie no, ale to jest... On ma jeden zeszyt od wszystkiego.
No.
Ja, no jak będzie trzeba, to ja mogę.
Pisać mu kolejne nieprzygotowanie, czy co?
Nie. Czemu?
Ale akurat wyjść,
Dobra, zaczynajmy lekcję. Napiszcie swój wiersz, który będzie miał 4 wersy i użyjcie kilku rymów.
bo ten typ jest na
A ja
Do
<laughs>
widzę, że wczoraj narozrabialiście, ale jakoś jeszcze odrobicie te straty.
środę prosto. A to się zwraca?
Już zrobiłem.
Dobrze, więc powiedz swój wiersz.
Niech pan sobie przeczyta.
Rozumiem lęki przed publicznością, ale proszę się tak nie wstydzić.
Co?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Uczniu, po pierwsze mają być 4 wersy, a nie <laughs> laskotek na płotek. <laughs>
I
Masz dawna jak ich...
Nie, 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 nic.
Lot kombi ile daje?
Oje.
Ma 160 milionów lot kombi?
I to muszę mieć ładnie ustrojony, te biurko.
O.
Ładnie ustrojone.
A to nie było 60 milionów?
No halo! Sprawdza pan?
Mówili 160.
To było bardzo niemiłe, Piesio.
No dobra, ale ten.
<laughs> Chris buduje.
Proszę nie
Ja panu...
No wiem.
majstrować przy moim stanowisku.
A ja panu naprawiam komputer, o co ci chodzi?
Dobra, ta jakby masz jakiś lot
Uciekamy.
Nieprawda.
kombi 15 milionów?
Jest tego. Dzwonek.
Nie ma jeszcze dzwonka, 10 minut jeszcze.
Ale masz jakiś lot kombi 15 milionów?
No jak?
Otwierać podręczniki na stronie 23.
Ej, daj podręcznik.
Tak byśmy dali po jednej lot
Nie ma.
No jak?
kombi.
Dobra.
No przecież nie dali nam w tych skrzynkach.
Kolejne przygotowanie dla panów pisać?
No tylko, że
Nie ma nawet...
Oby nie, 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 nie.
jest to?
Chodźcie tu.
Nie ma nawet...
Nie, ja idę po podręczniki!
Wiem.
Bo ja nie mam nic.
Ale my nawet nie dostaliśmy podręczników w tej spalonej skrzynce, no co jest?
Aha, no to wezmę
To nie mój
Tylko, że
zeszyty.
problem.
jak ja musiał to zrobić, to ty mi nie.
Ale nawet nie poszliśmy do biblioteki.
Organizacja Minecraft wam powinna dać podręczniki. Jak ich nie macie, to nie moja sprawa.
No właśnie by do ciebie poszło.
Powinniśmy pójść do biblioteki, a nie że kurde.
Nie, to byśmy, tylko że nie, bo byśmy
Zamykamy się w twoim domu.
Nie!
chciał trzymać i byśmy nigdy nie dało tak jak z tym. Z lat dwa kwita.
Ej, czemu pan tu wchodzi?
Pan nie może tu wchodzić.
Bo was gonię.
Teraz miałem lat
Pan nie może tu wchodzić.
dwa razy w bazie miałem.
Właśnie, że mogę. Chcę z waszymi rodzicami porozmawiać.
My nie mamy rodziców, my jesteśmy bezdomni.
Biedne dzieci. Właśnie, że nie miałeś.
Mogę pana przekupić diamentami, żebyśmy nie chodzili do tej szkoły.
Byśmy zostawiali na przykład te 10 milionów plus.
Nie sądzę.
Mam diamenciki.
Fajnie. Dasz mi na ostatni dzień szkoły za podziękowanie za uczenie.
O tak.
Na ostatni dzień szkoły to co innego zrobię.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, nieważne.
Dokładnie.
No może.
Nieważne.
Dobra.
Teraz jest fizyka.
No tak, ale obaj hasło.
Fizyka?
No.
No to git.
Tam jest fizyka.
I nie zmieniamy haseł.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, dobra.
Dobrze. Witam Was na lekcji fizyki. I najpierw pokażę Wam, na czym polega grawitacja. Tutaj mamy kowadło i kowadło, jak widzicie, spada. I to jest właśnie grawitacja. Grawitacja odkrył Isaac Newton
Ej!
O.
i oznacza ona, że przedmioty spadają, takie ciężkie.
Oddaj mi zeszyt od fizyki.
Albo, przepraszam, dobrze.
A, dobra.
Tak jest z kowadłem, a na przykład z ziemią już tak nie jest, tylko się przyczepi do bloku.
Dobra, już dzwonek był, to idziemy.
Ej, jeszcze nie ma dzwonka!
Był dzwonek! Pan jest jakiś głupy.
Język angielski.
Dobra.
A nie, bo teraz ten. Na stołówę trzeba lecieć.
Śniadaniowa.
<laughs>
Na stołówę.
100% akurat dostarczy.
A, żarcia nie to.
100 milionów szalony.
Żarcia nie dostarczyli. Dawaj, no.
Trzymaj tu ten.
To ten. Na przykład
Ej, pamiętasz to miejsce?
to byśmy mogli trochę czas eventu, żeby nam dawało więcej niż tego.
Jakie żarcie, weźmy sobie.
100 milionów na luzie chyba.
I zabieramy im żarcie. Ej ty, bo ja mu dołożę, bo on chyba nie ten.
Zabieramy. O.
Zabieramy żarcie.
Ej!
Jak to byśmy byli na
A!
Zabieraj wszystko i magazyn.
więcej nabijali.
Dobra, chodź tu, chodź.
Tak, 100 milionów na luzie.
Mam nadzieję, że będzie awaria.
Chodź do piwnicy. <laughs> Pamiętasz, co tam było?
Tak.
No zrobimy.
O Jezu, on, widzisz to? Co tu się dzieje?
Ej.
Ej! Ej!
Ej!
Ej! Uciekaj!
Ja chyba muszę miecz przynosić do szkoły.
No, ja też.
Patrz, bijemy ich.
Zrącz. Dobra. Nie!
Ej, ja zginąłem w
Nie.
Nie weryfikuj tego.
Mam pół HP.
Nie radzę tam chodzić.
Tak, tylko że
Czekaj.
ja piszę to samo co ty, to zweryfikuję.
Dobra. Ha, oni tam są.
Dobra, ja se zabiorę skradzione mięso.
Zweryfikowałeś już to?
Dobra.
Dobra.
Chodźmy już na lekcję.
Ja otworzę.
Dobra. Idziemy do sali już. Angielski teraz jest. Chodź.
No idziemy, chodź, chodź. Anglii teraz.
Good morning. No. <laughs>
Dobrze, witam. Przepraszam za drobne spóźnienie. Byłem w toalecie, każdy ma swoje potrzeby, a więc tak. Good morning, children, and...
Allow.
Dobra, nie chcę mi się nabijać po tym angielskim, a więc tak, zacznijmy od tego, że przywitajmy się i powiedzmy coś o sobie, jak minął nasz dzisiejszy dzień, początek
Lepiej gdyby
Guten Morgen.
dzisiejszego dnia.
już,
To jest niemiecki.
a już.
Guten Morgen.
Mylą ci się języki, drogi uczniu.
Good morning, masz na tablicy. Good morning.
Gdybyśmy się postarali, to by się dało.
Ej, ej, ej.
Ej!
Good morning.
Co tu mamy? Good morning. Nic nie ma. Nuda. Ej, już dość! Zaraz to zniszczę.
Ej, idę po kilo z tamtej klasy.
Skończyliście?
Co?
Halo, chodźcie tu.
Gdzie? Jesteśmy, no. Good morning, już, powiedziałem.
No ale nie ma piesia.
Ej, w fizyce nie ma klasy, no nie, no.
Pieś.
Nie ma kilofa w fizyce.
<laughs>
Dobrze. Zapiszcie w zeszytach temat, czyli good morning. To także będzie nasz temat lekcyjny i opiszcie wczorajszy dzień.
Jakby najlepiej by było, a wiem.
Okej.
Gdybyśmy,
Oczywiście po angielsku.
najlepiej by było, gdybyśmy na jutro na update skraftowali. Od Brosa i byśmy, ale nie mamy Tralalelito.
Wczorajszy dzień.
I jakbyśmy jeszcze dzisiaj ogarnęli tego Los Tralalelitos, byśmy dzisiaj lub jutro zdobyli Los Brosa skraftowali, byśmy otworzyli podczas eventu.
Proszę. Zrobiłem. Wczorajszy dzień był fajny.
Byśmy otworzyli podczas tego, jak on pstryka.
Czy tam nie pamiętam.
Bardzo dobrze. Dobrze panu, dobrze właściwie uczniu ci wyszło.
Wtedy byśmy na luzie dokończyli, to będzie jeszcze...
A więc wpisuję plusika.
Halo, co ty robisz?
Dobra, już. No, halo.
No dobrze, wpisuję ci plusika, ale uspokój się.
No oddaj mi ten zeszyt!
No oddam ci ten zeszyt, chciałem jeszcze sprawdzić.
Zeszyt mi oddaj.
Dobra, więc plusik do Librusa. Teraz ty, Piesio. Skończyłeś już?
<laughs>
Piesio.
Wait!
Okej.
Jakieś śmieci tu wywalimy.
Co ja mam robić? Taka
To wszystkie zeszyty poukładam.
Ja mam redykować?
Tu, tu, diamenciki. I dobra, dobrze. Pada deszcz, słychać.
No.
Dziękuję.
I co ty napisałeś?
Wczorajszy dzień był gówniany.
Co?
Fajne było to, że zniszczyliśmy okno i poszliśmy do piwnicy.
Aha. <laughs>
No co chcesz?
Chcesz coś dodać?
Może fajne rzeczy napisałem, no.
Ja będę takie
Nie mam innego wyjścia. Na kolejnej lekcji zrobię wam kartkówkę.
Ale pan nie wpisał mi tu oceny.
Nie wpisałam, dlatego, bo chcę jeszcze... No dobrze, jak nie... Jak chcę, żeby ci wpisać ocenę, to chętnie wpiszę ci jedynkę.
Bez przesady.
Chcesz dwie?
Ej! Nie no, szóstka.
Mogę ci dać dwóje. Dobrze, dwójeczka.
Szóstka, no poproszę, poproszę. Szóstka, proszę.
Twój opis wczorajszego dnia był nieodpowiedni.
akurat można
Wczorajszego dnia. Tak, fajnie.
Dzwonek!
Dobrze, przemyślcie swoje zachowania i chwila, chwila.
Koniec lekcji!
Ej, jeszcze nie idźcie, nie idźcie. Mam dla was informację.
Oj, jaki grzmo.
Jutro przyjdzie do was nowy kolega.
Ta?
Co?
Co? Jaki...
No, będziecie mieli nowego ucznia w klasie.
Co? A!
Dobra, idę sobie puścić muzykę, bo to...
Nie! Zombie są wszędzie!
Bo muzyka... Jeden dzień bez muzyki to stracony dzień.
I możemy już gadać?
Jakie... Dobra, idziemy tu.
Muszę odłożyć rzeczy.
Dobra.
Tu.
O, trzeba włączyć muzę.
Trzeba spać, spać trzeba. Ale... Kurde. Dobra, też se włączę, mam. To jest moja ulubiona. Lubię też tą, ale wezmę tą. <laughs> Co to za pies? O nie! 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 Uciekam! Pies mnie go... Dobra. Ale co, mam tak na deszczu stać? Dobra, będę musiał mieszkać w budzie psów. Świetnie.